Witam, tu Aristejo w wieży czarodzieja. Mamy do wykonania kolejne zadanie. Sale Śmierci. I sporo szału i many. Oczywiście od razu przechodzimy do wyboru oddziału. Paladyni. Ale ja tu widzę tylko jeden sklep i to mnie martwi. No niestety, ale wyboru to my nie będziemy mieli. To się przyda. To też. Może tych bardziej w centrum. A latające jednostki na skrzydła. Tu nic ciekawego. Tu są jakieś skrzynki. Oj. Kasa. No ale ja tego nie chcę, no ja co mam z tym zrobić? Przecież to jest nie do użycia. Żegnam. Fajnie było, powalczyliście sobie. W rezerwę. Zaczęli z grubej rury, ale zobaczcie, mam full szał i many. To mi daje spore możliwości. No ale ja bym wolał, żebyście się tak nie rozchodzili, bo jak mam was objąć? Ławicą na przykład. Ile oni mają punktów ruchu, co? Jakaś masakra. 270 many, ja. Normalnie masakra. Dobrze, a teraz tak, co możemy oni powiedzieć? Opiekun, który przeprowadza zawody na rozkaz swojego pana i stwórcy maga Eventusa. Atak 24, obrona 42, intelekt 60, no to jest masakra. I w ogóle ma 42 poziom. No nic, teraz tak, żeby to dobrze zrobić. Nie, na początek jednak to. No to będzie lepsze, gdyż nawet tych tutaj odpowiednio potraktuję. O właśnie. To jest raz. To jest raz. Druga sprawa. Coś słabszego muszę użyć, żeby móc później jeszcze użyć.
Mocniejszego czaru. Oj, to by miało sens. Ja muszę jak najszybciej z nimi sobie poradzić. Zanim ci podejdą, to trochę czasu jednak minie. Chociaż te też jednostki pamiętam, że są dosyć mobilne. Gejzer. No, no. Całkiem, całkiem. Co ty potrafisz? Nić życia. Kradnie energię życiową wrogiej jednostki, zadając jej od 14 do 18 punktów obrażeń. 40% tej energii zostaje wykorzystana do przywrócenia do życia pokonanych przyjaznych jednostek. No tak, ale ja nie mam na razie żadnych pokonanych przyjaznych jednostek. A to? Wybiera pole, na którym przyzywa oddział demonów stających do walki po jego stronie. To może mieć sens. Powiedzmy... Aha, muszę w takim miejscu, żeby się stykało z moimi jednostkami. Ale niech będzie. O, mam wsparcie. I to mi się podoba. O, w pułapkę wpadli. Świetnie. Mam nadzieję, że ten totem bardziej im zaszkodzi niż moim jednostkom. Paladyni. I jeszcze mogą przekazać ruch. To może w ogóle odczekają. Musimy walczyć. Pozycja nie jest za super, ale cóż. O, i właśnie teraz możemy przekazać. Chociaż nie wiem, czy tu, czy tu. W sumie. Nie no, tak mało ich zostało, że chyba lepiej jednak tu. To może na początek spróbujemy... O właśnie, odblokuję tutaj przejście, żeby więcej jednostek mogło atakować jedną formację wroga. A zawsze byłoby to jednego mniej. Okej. Wypuszcza chmurę trucizny, która zadaje znajdującym się w pobliżu jednostkom 60 do 80 punktów obrażeń od trucizn z następującą szansą na zatrucie 90%. Tylko że ja się boję, że to może również moje jednostki. Chyba żebym tu przeleciał.
No nie wiem. Nie, no musimy tu wygrać. Właściwie już jest właściwy czas. Na użycie czaru. Trucizna. To by było obiecująco, ale nie, ja muszę jak najszybciej się z tymi uporać. Tak, i muszę obudzić orzeszka, żeby odepchnął wrogie jednostki. Tak średnio to wyjdzie. Tak, a pozostałe moje siły. A może tym razem byłoby warto. Tylko jak to zastosować? Ja chyba muszę wpierw muszę chyba wylądować, czyli tak. I użyć dopiero tej umiejętności. No właśnie. No mam nadzieję, że się tutaj skupią przez jakiś czas. Teraz tak, tu byłoby warto przywołać oddział niebiańskiej straży. No i jest nas trochę więcej. Ta jednostka będzie tu blokowała dojście. No bijemy. Dobrze, skupiają się tu. To powinno ich powstrzymać przez jakiś czas. Aha, ja nie mam kontroli nad tą jednostką. Będziemy uderzać. Nie, no to podejrzewam, że dużo ich nie przywołam. Chociaż z drugiej strony przybędzie celów dla moich przeciwników, co też ma pewien plus. Oj, myślałem, że będzie mniej, ale jest całkiem, całkiem przyzwoicie. Dobrze, odwrócili uwagę. Nie no, ja muszę się starać, żeby mieć tu możliwie dużo jednostek. Aha, i to się ładuje, to fajnie, to za dwie tury mógłbym znowuż coś tutaj zdziałać. Mam dużo szału.
Kolosalne straty. Świetnie. Aha, <laughs> wskrzesił. No fajnie było. Po prostu nie umie się bawić. O, zamiast pogodzić się ze swoją klęską. Tutaj trujemy. I bardzo liczę na gejzer. Kolejny gejzer. Cóż, bijemy. Chyba że... Nie, no te jednostki sobie już dadzą radę. Tutaj też nie będzie problemu. W zasadzie to już mam to wygrane. Mogę spamować nowymi jednostkami, więc nie jest tragicznie. Coraz lepiej. To może lepiej od razu to dobić. A, i teraz mi tu zatruło. Czyli chyba nie powinno się stać przy tym, jak to ginie. Tu nie podziałało. Tu też jest ok. O, właśnie. Zaraza. Cel jest dotknięty zarazą, zmniejszającą jego atak, obronę i żywotność. Ciekawe. No ale ja mam już taką przewagę, że powinienem dać sobie radę. Nie, jeszcze tym razem nie przyzwę nowych jednostek. Skupię się na wybiciu tych, które są na polu bitwy. Świetnie. I tu pewnie jest taki problem, że każda z tych jednostek, która padnie, będzie po sobie zostawiała taką niespodziankę. To nie jest dobre. Tu jest problem, jak tu podejść, bo będą sobie zagradzał. Albo dobra, ta jednostka zniszczy totem, więc możemy tu iść. Aha, to jest jednostka strzelecka, to dobrze. Aj, zauważyłem, że miała tylko jeden ruch. No nic, trudno. Trzeba przeciwnikom dać jakieś fory. A, dobra, teraz tak truci. Nie, najpierw obudzimy smoka. Tak.
I teraz gejzer. Mi się wydaje, że to już jest chyba ostatni poziom wieży. Ale mogę się mylić, nie? Nie wiem, czy będę chciał przechodzić następny tym razem. Chociaż podoba mi się to, że nie tracą tutaj jednostek. To naprawdę ma sens. No cóż, atakujmy. Tych trzeba dobić. Tak. Tu może lepiej odsłonimy, żeby moje jednostki za chwilę miały dostęp. A nawet nie muszą mieć dostępu. A, tak. Tu dla pewności lepiej to zniszczyć. I dobijamy przeciwnika. Mocarna jest ta jednostka, trzeba przyznać. Oj, przywołują nowych. W końcu zobaczcie, ile on ma many. Co może na wszystko pozwolić. Nie tak jak ja. Ale widzę, że wszystko zmierza do dobrego końca. O właśnie. A może jednak będę musiał mieć troszkę szału i many na następną bitwę. No nie jestem pewien właśnie, czy to jest ostatni poziom wieży. Także lepiej, żeby coś zostało. Nie musi tego być dużo, ale... Dobrze, szał odrasta. Mana w sumie też. Teraz pytanie, będzie wskrzeszał, czy nie będzie? To jest najgorsze, że nie ma jak podejść. Ale lepiej niech ta jednostka... O właśnie. Lepiej będzie stanąć na zwłokach, to wtedy może nie będzie mógł wskrzeszać.
I może zakończymy to. Przekroczyłem połowę, fajnie. Kasa naprawdę przyzwoita. Dziennik zadań zaktualizowany. O nie, jeszcze jedne sale zostały przede mną. No nic, dziękuję wszystkim za obejrzenie tego odcinka. W kolejnym oczyścimy tę salę.